Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kolejne Xiaomi, Xiaomi dwanaście, było dwanaście Pro, czyli teraz czas na mniejszą wersję, a mianowicie dwunastkę. Jak wygląda, co potrafi, pierwsze wrażenia, więc zobaczmy sobie ten otóż to smartfon. No to cóż, standardowo myślę, że zaczniemy sobie od wyglądu. Jest to mniejsza wersja, nie da się ukryć, no tutaj mamy sześć dwadzieścia osiem cala ekran, ale taka jak to zwykle można powiedzieć w tym przedziale, jeżeli chodzi o wielkość, jest bardziej po prostu, że tak powiem, kompaktowa, więc no to na pewno wygląda lepiej, więc to jak najbardziej myślę, że może być na plus. Z tyłu aparaty troszkę wystają, no ale taki układ nawet powiedziałbym, że ładny i ciekawy. Kolorystyka występuje różna. U mnie taka fioletowa, powiem, że nawet ładny, ładnie ten smartfon. Czuć w ręce, że jest to coś cięższego, jak i również, że no jest zrobiony z czegoś lepszego niż plastiku. To tutaj się muszę na pewno zgodzić. sto osiemdziesiąt gramów, no i całość jest jakby wykonana, jeżeli chodzi o boczki, z aluminium. Z tyłu mamy szkło, które jest matowe. Fajnie to wygląda, mi ono się jak najbardziej podoba, więc to, to wykonane jest bardzo fajnie. Od dołu mamy to co zwykle, czyli głośnik. Oczywiście jest stereo, wsparcie dla Atmosa, więc w ogóle bardzo fajnie. U S B typ C, mikrofon i miejsce na karty SIM, jak to tutaj rozwiązane? No niestety najgorzej, bo tylko dwie SIMki możecie włożyć. Nie da się rozszerzyć pamięci. Występuje ten telefon w dwóch wersjach, sto dwadzieścia osiem i dwieście pięćdziesiąt sześć, więc no, trzeba brać pod uwagę, co się bierze. Ja mam akurat dwieście pięćdziesiąt sześć. Od góry głośnik, też mikrofon, przy okazji jeszcze I R D A, rzadko, ale w chińskich smartfonach to mamy. Głośniki przy okazji możecie zobaczyć, są sygnowane Harman Kardonem i fajnie, bo mamy je w miarę tak fajnie ułożone, że jest jeden tutaj, drugi tutaj, czyli jak sobie gracie, no to <laughs> wtedy lepiej go chyba ująć tak niż w ten sposób i zasłaniać te głośniki, ale no, na drugą stronę macie tu aparaty, więc trzymając zaraz sobie je upaćkacie. Lewa strona paski głośności i właśnie to aluminium i prawa strona przycisk power i głośności. Tak to wygląda. Powiem, że fajnie, fajnie. Naprawdę telefon mi się podoba, jeżeli chodzi o tego typu kwestie. Jedziemy dalej. Na froncie mamy oczywiście a, wyświetlacz sześć dwadzieścia osiem cala, dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, AMOLED, dot display, H D R dziesięć plus, sto dwadzieścia herców odświeżanie, czterysta osiemdziesiąt dotyku, czyli praktycznie top, jeżeli chodzi o wyświetlacze. Jasność teoretycznie tysiąc sto nitów, sprawdzę to oczywiście. Standardowo sugeruję wejść sobie do ustawień wyświetlacza. Coś ja mam go dzisiaj utytłanego, ten telefon, sorry, ale tak to jest, jak to w testach. Co to co fajnego? Oczywiście redukcja minutowania, tryb czytania wiadomo, schemat kolorów. Jak zwykle sugeruję sobie wybrać, co komu odpowiada. Powiem wam, że między żywym A nasyconym bym wybierał, chociaż zostawimy żywe jak zalecane. E, oczywiście częstotliwość odświeżania można domyślnie albo sobie od razu e, spersonalizować sto dwadzieścia herców albo, albo sześćdziesiąt, albo domyślna. Domyślna pewnie troszeczkę mniej baterii wam zje, więc lepiej chyba coś takiego zostawić. Fajne są tutaj dodatki, super rozdzielczość, czyli ulepszanie wideo, hmm, ulepszanie obrazów. Znaczy wyłączone? No sobie włączmy te wszystkie bajery. Jak są, to korzystać z S D, no, porobienie H D R-u ze zwykłych treści, no i jeszcze dodawanie klatek w filmach, żeby były bardziej płynne. Na plus takie tematy. Oczywiście jest Always On Display, zawsze można sobie go też poustawiać, co, gdzie, jak, w jakiej godziny i gdzie tu jest, gdzie tu jest efekt powiadomień. O, też fajna sprawa. Możecie tutaj dodać sobie jakieś takie rzeczy. Ekran zawsze włączony właśnie tu i macie dużo tych schematów. Można sobie wybierać, co się chce. Naprawdę fajnie to wygląda. A ten mi się chyba kiedyś podobał bardziej. Sobie zostawimy kaktusa, był wstępnie było co innego. I jak to wygląda? No, proszę bardzo. Idąc dalej jeszcze w temacie ekranu, oczywiście biometria. Czytnik linii papilarnych, no mamy optyczny, jak widać. Może, żeby go mi twarz nie łapało, bo już widzicie, że jest turbo szybkie. Jeżeli chodzi o czytnik linii papilarnych, no powiedziałbym, że jest szybko, nie jest to jakoś tak źle, więc możemy uznać, że, że sensownie to działa, jeżeli chodzi o tematy z nim związane, więc nie jest tak źle, że tak się wyrażę. Jeszcze raz sobie sprawdzimy, zbadamy, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o ten czytnik, no i teraz twarz, no dobra. Żeby nam to zadziałało. No. Naprawdę dobry, celny i naprawdę szybki. A rozblokowanie twarzą to już jest po prostu high league. No, no to petarda. No ja wciskam, jestem gdzieś za kamerą schowany. No i widzicie, że to się no praktycznie no dzieje od razu. Super sprawa. Na ekranie macie też oczywiście założoną na dzień dobry folię. Jeżeli chodzi o szkło, to jest Corning Gorilla Glass Victus, czyli też najwyższa półka, jeżeli chodzi o tego typu możliwości, jest spoko. Ta jasność maksymalna, no cóż, posprawdzam, czy to jest te tysiąc dwieście nitów, tysiąc sto nitów. No, jest jasno, ale czy aż tak bardzo, może w H D R-ze, tylko w piku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sercem tego smartfona Snapdragon osiem gen jeden, czyli jeden rdzeń do trzech gigaherców, taktowany trzy rdzenie, dwa i pół gigaherca, cztery najbardziej energooszczędne, jeden przecinek osiem gigaherca, całość w procesie czterech nanometrów, czyli no jest dobrze, jeżeli chodzi o, o technologię. Zobaczymy, jak to się będzie grzało, sprawdzę oczywiście, pewnie może coś tam, no zobaczymy, nie wiem, jeszcze nie testowałem, więc wam nie powiem teraz na, na wstępie. Grafika Adreno siedemset trzydzieści, no czyli turbo zestaw ze Snapdragonem, jest dobrze, tak być powinno, spoko. Sam system, co my tutaj mamy, właśnie dzisiaj sobie go odpaliłem, jeszcze przy okazji przyszły jakieś aktualizacje, więc są z tego miesiąca, jeżeli zabezpieczenia, znaczy z zeszłego, lipca pierwszego, więc no, no miesiąc w tył to jeszcze nie jest tak źle. Jak widzicie, ile jest pamięci już po, po instalowaniu trochę jakichś tam moich rzeczy. Oczywiście Android tutaj jest, jak mnie pamięć nie myli, dwunastka. No bo nowszego jeszcze na razie nie mamy. M I U I wersja Global trzynaście zero dziewiętnaście, trzynaście kropka zero kropka dziewiętnaście. No, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o sam system. Już wam wyświetlacz pokazałem. Hasło zabezpieczenia, dodatkowe ustawienia, co tu możemy zrobić, gesty, gesty dotyku. Oczywiście można też zamiast przycisków mieć swipnięcia, ale to wiadomo, nagrywanie ekranu, tryb jednoręczny, upiększenia rozmów wideo. Ciekawe, a w WeChacie. Kto w Polsce używa WeChata? Nie wiem. Rozszerzenie pamięci, o, czyli można dodać trzy giga ramu, czyli z ośmiu, które ten telefon ma, może być więcej. On to sobie widzę, że dodaje. Efekty dźwiękowe, no coś tam, Atmos od razu widać, że odpalony. Korektor graficzny, fabryczny, no można coś tu sobie podziałać. Spoko, jest equalizer do słuchawek, spoko, fajnie. Widzę, że tu można sobie troszkę w tym Xiaomi poogarniać. Jest jakiś tryb korporacyjny, spoko, grubo. No, powiem wam, że mi Xiaomi system cały czas się rozwija, coraz więcej fajnych funkcji się pojawia. Panel boczny jeszcze, pływające okno, druga przestrzeń, tętno, no spoko, też można sobie zbadać za pomocą tegoż to urządzenia. Zbadajmy to. O, to jakieś wysokie, bo nawija mi gorąco, ale sprawdźmy, czy on jest prawdziwy. Mam now-, ten nowy zegarek od Xiaomi aktualnie. Testuję go, niedługo coś o nim będzie. Mi jeden S Watch, chyba jakoś tak się nazywa. I na nim pokazuje tętno osiemdziesiąt trzy, osiem cztery, tu siedem jeden, hmm, tylko że ten nie mierzy cały czas. No więc osiem pięć było, no teraz na zegarku. No, mniej więcej podobnie. Wiadomo, to są, nie są urządzenia medyczne. Dobra, co dalej? Co dalej w, w temacie smartfona? Co jest poinstalowane od Xiaomi? No to widać parę rzeczy. Netflix już jest na dzień dobry, Google T V i, i te rzeczy. Ja dokładam swoje. O, portfel się widzę, że dodał, już zaktualizował. Fakt, nowa wersja do płacenia. No, z lewej strony jest to, co mamy. No i tu jest takie, nie za bardzo mi to odpowiada, takie nawiązanie do wiadomo telefonów jakiej firmy, a mianowicie, że swipnięcie od lewej strony nam robi to, że rozwijają wam się powiadomienia, a od prawej strony cały układ do zarządzania całą resztą, więc tak to tutaj mniej więcej wygląda. Najważniejsze kolejne sprawy. Aparaty. Co my tutaj mamy? pięćdziesiąt megapikseli, trzynaście megapikseli i piątkę. Pierwszy jest optycznie stabilizowany, światło jeden osiem, cztery piksele w jeden tworzy.
szerokokątny. Mamy później dalej dwa cztery, hmm, ultra szerokokątny, tak to nazwijmy, z kątem widzenia sto dwadzieścia trzy stopnie, trzynastomegapikselowy i makro, które ma światło dwa i cztery z trzech do siedmiu centymetrów, coś zrobimy. I jak tutaj można sobie działać, jeżeli chodzi o, o, o focie? Co nam robi standardowo Xiaomi? No mamy tak, szeroko, standardowo, oj, moje dodatkowe lampy, ale no, chyba muszę z nich zrezygnować, no bo jakoś dziwnie migoczą. Co możemy tu jeszcze zrobić? Piąteczkę i dziesiątkę. Jeżeli chodzi o możliwości fotografii, to mniej więcej tak wygląda. Co tu mamy, jeżeli chodzi o tryby? Jest profesjonalny, jak widać wszystko, co chcemy, możemy sobie poustawać. O, nawet bezpośrednio tu możecie wybierać soczewkę. No i dobra, widać, że jest jakaś makro. I no, każda jedna coś robi. Wide, ultra wide. No, standardowo z szerokiej. Właśnie, zobaczmy sobie wideo. Jak jest z wideo? Czyli z wideo oczywiście. Jeżeli zaczynamy od szerokiego kątu i chcemy sobie zwiększyć, a jest ten skok między matrycami. I z szerokiego kątu możecie maksymalnie, ile to było? sześć razy powiększyć. Dobra, zdajmy stop. A jeżeli zaczniemy z... Aha, i tutaj jeżeli zaczniemy ze standardowego, no też w wideo, no nie widzicie, sorry. Też w wideo jest maksymalnie sześć i też będzie taki przeskoczek pewnie, pyk, no dokładnie między matrycami, więc tak to wygląda. Co jeszcze tu właśnie jest? Zdjęcia, portret, no to takie standardowe tematy. E, więcej, no to dodatkowe tryby można robić jeden do jeden z matrycy, czyli z pięćdziesiątki, pięćdziesiąt megapikseli. Jest tryb nocny, szkoda, że aż tak tutaj schowany, zawsze fajnie jakby one były po kolei, no ale tak to tutaj nie wygląda. Jeżeli chodzi o jakieś dodatki i możliwości fotograficzne, co on tutaj nam, no, ten fon daje? Jeszcze, aha, właśnie jeszcze przedni aparat, trzydzieści dwa megapikseli, światło dwa czterdzieści pięć. No, dosyć ciemny jak na, na frontowy aparat. Mamy osiem K nagrywanie w dwudziestu czterech klatkach, cztery K w sześćdziesięciu i tysiąc osiemdziesiąt p też w sześćdziesięciu maksymalnie, jeżeli chodzi o tego typu tematy fotograficzne. Następne sprawy, co w zestawie? Jest etui, fajne, już trochę wy-, wypałcowane, bo telefon gdzieś tam sobie leży, czasami coś nim porobię. Fajnie, bo chroni dobrze aparaty. Jest tutaj podniesienie tam, gdzie być powinno, wycięcia ładnie na głośniki są, więc pod tym względem nie mamy zastrzeżeń. Też tutaj delikatnie na górze, na dole. Fajnie to sprawia. Folia, powiem wam, że jest irytująca, bo wystarczy ją trochę coś gdzieś podotykać i, i, i robi, robi masakrę, że tak się wyrażę, jeżeli chodzi o kwestię hmm, palcowania, co, co już chyba z kilka razy widać było w tym filmie, albo gdzieś to ukryję podczas montażu. Tematy związane z łącznością, jest pięć G, jest cztery G oczywiście, Wi-Fi sześć, Wi-Fi sześć E, N F C, Bluetooth pięć dwa, więc tutaj mamy tak, jak być powinno. Ważny temat jeszcze, jeżeli chodzi o baterię. cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, czyli zobaczymy, na ile to starczy. Bate-, ładowarka sześćdziesiąt siedem watów. Jest ładowanie indukcyjne, pięćdziesiąt watów aż, jeżeli macie odpowiednią ładowarkę. Jest oczywiście kabelek na pokładzie. Jest też ładowanie zwrotne dziesięć watów, czyli można coś naładować tym smartfonem. E, też jest to, e, pożądana i, i pozytywna cecha moim zdaniem. No już odnośnie dźwięku już wam mówiłem, że są głośniki stereo sygnowane Harman Kardonem, e, czyli coś mieli wspólnego pewnie w oprogramowaniu do nich. Znając życie, jest Dolby Atmos, też wsparcie tego, więc tak to wygląda. No cóż, chyba wszystko tak na wstępie o tym Xiaomi. Wygląda ładnie, mały poręczny, y, turbo flagowiec. No cóż, sprawdzimy, y, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fajnych materiałów, dobrze wykonany. No cóż, biorę się za testy, zobaczymy, co potrafi, y, mniejszy flagowiec od Xiaomi na ten rok, czyli Xiaomi dwanaście. Chciało się powiedzieć Mi dwanaście, ale już nie. Czyli Xiaomi dwanaście. Dobra, tyle w temacie. Chcecie coś więcej wiedzieć, pytajcie. Niedługo cała playlista o nim, więc na dzisiaj tyle. Xiaomi dwanaście, z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!